Słyszeliście pewnie, że nie wszystkie warzywa są sobie równe, szczególnie dla nas, seniorów. Z wiekiem nasz organizm się zmienia, a wraz z nim nasze potrzeby żywieniowe. Niektóre warzywa mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Przyjrzyjmy się 8 warzywom, które mogą Was zaskoczyć. Na początek szpinak. Pełen składników odżywczych, ale może zwiększać ryzyko kamieni nerkowych i utrudniać wchłanianie wapnia. Dalej kiełki. Mogą zawierać szkodliwe bakterie, co jest ryzykowne dla seniorów o słabszym układzie odpornościowym. Kukurydza może być ciężkostrawna i powodować skoki cukru we krwi. A jarmuż? Bogaty w szczawiany i goitrogeny, wymaga ostrożnego obchodzenia się. Szparagi zawierają puryny, które mogą nasilać dnę moczanową. Grzyby mogą wchodzić w interakcje z lekami. Ziemniaki mają wysoki indeks glikemiczny, a groszek może podnosić poziom kwasu moczowego. Pamiętajcie, że odpowiednie gotowanie może sprawić, że wiele z tych warzyw będzie bezpieczniejsze. Zawsze konsultujcie się z lekarzem lub dietetykiem. Bądźcie świadomi, bądźcie zdrowi.